Cześć, Łezka właśnie do nas przyjechała. Miała przyjechać w weekend, ale się nie udało załatwić transportu, ale jest dzisiaj, także <laughs> wszystko się skończyło dobrze. Chodź, pokaż się tu wszystkim, chodź. Chodź, chodź się pokaż wszystkim, jaka jesteś duża, jaki masz duży brzuch. No. Bardzo ładna jest ta klacz, troszeczkę wystraszona, bo dopiero przed chwilą z samochodu zeszła. Chodź tu się pokaż nam, chodź. Ale ty jesteś duża, myślałem, że ty jesteś troszeczkę mniejsza, jak ci pamiętam. No, nie będę może jej zbytnio stresował. W każdym razie posiedzi na pewno tutaj ze 2 dni w boksie. Odrobaczymy ją. Przyjdzie pani doktor, ją obejrzy, czy wszystko jest ok. I później puścimy ją do stada. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. No, chodź. Nie bój się, nie bój się. Nie bój się. Nie bój się. Chodź, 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 chodź. Nie bój się. Masz ładną grzywę. Taką biało-czarną. Taka jesteś trochę łaciata. No. U nas dzisiaj hałasy, bo się dużo dzieje. Przyjechał transport z sianem. Strasznie hałasują. Nie można filmów kręcić, tak? Nie można było wjechać z końmi na podwórko. Ładna jesteś, ładna. Będzie ci tutaj dobrze na pewno. Ale jesteś duża, naprawdę jesteś duża. Chcielibyśmy tutaj z Łezką podziękować. Chodź, pokaż, zaraz będziesz jadła, chodź. Chodź, wujek Mariusz zaraz ci nałożę jeszcze sianka. Chodź tu się pokaż wszystkim. Chcielibyśmy tutaj z Łezką podziękować wszystkim za pomoc dla tej wspaniałej źrebnej klaczy. Jakiś ładny kantarek ci na pewno znajdziemy tutaj zaraz wśród tych, co goście poprzywozili. Także dziękujemy jeszcze raz. No, zapraszamy na dzień otwarty, będzie można ją spotkać. No i od razu powiem, że dzień otwarty będzie przełożony, bo jest majówka i też chciałem gdzieś wyjechać. Dzień otwarty będzie 11 maja, ale tam będzie informacja na pewno na stronie, tak? Czyli 11 maja zapraszamy tutaj w odwiedziny do Łezki. O, zobaczcie, to jest duży kawał konia. Kawał konia. Nawet trzeba by było ci doczyścić. Jak Ola przyjedzie, to cię troszkę doczyści. Także dziękuję jeszcze raz za pomoc i życzę miłego dnia. Cześć.